I tak tutaj Nadleśnictwo Niepołomice ma swoją drogę leśną, która nie dotyczy rowerów osób uprawnionych na podstawie odrębnych przepisów. I tak tutaj to wygląda. Lody tradycyjne są nawet jeszcze. I automat taki prąd, agregat jest. I tak tutaj to wygląda. Jest taki szlabanek. Jest dotąd. Szlaban właśnie otwarty, można przejść, chodzić, jechać. Tak dalej właśnie jadą rowerki. Tam jest skład drewna pociętego. Można zabierać. I tablica informacyjne są, że tu jest Nadleśnictwo Niepołomice. Cała mapa całej puszczy. I miejsce, gdzie się znajdujemy, to jest to takie wytarte już palcami. I tutaj właśnie taka tutaj jest ta puszcza. Zasady korzystania z terenów leśnych. To jest napisane, ścieżka dydaktyczna tam jest. I też tutaj jeszcze zostań pomocnikiem leśnika. I to właśnie pierwszy słupek jest tego pomocnika leśnika. I idziemy dalej zobaczyć. Zbliżamy się do kolejnej tablicy. I rowerek kolejny jedzie. Takie grube opony, strasznie. Tu następny. I znowu tablica jedna, kolejna informacyjna, że drogi turysto, znajduje się na gospodarczej drodze leśnej. Dbając o twoje bezpieczeństwo, prosimy zachować ostrożność. Ustąp pierwszeństwo pojazdom uczestniczącym w pracach leśnych, transporcie drewna. Tak tutaj nas to informują właśnie. I idziemy dalej. Droga w puszczy wygląda, to tu kolejny rolkarz jedzie. Właśnie. Kolejni rowerzyści jadą też. Zobaczymy, jak tam jadą. To jadą, jadą. No to dobra. Ja tutaj jadę.
Jedziemy tu? Jedziemy tam.
I tak tutaj jest taka droga w bok.
Kolejny słupek, pierwszy i drugi razem. Ścieżka dydaktyczna, gospodarka leśna, jest 12 tych punktów. Im tu można przejść, to się ta droga jest, trwa tam ileś pół kilometra, czy ile tam. Tak tu właśnie to wygląda wszystko. Że las gospodarczy, woda w lesie, praca leśnika, martwe drewno, leśne miary, co daje nam las, przebudowa drzewostanu, drewno surowiec odnawialny, szkody w lesie, gniazda zrębowe, historia ukryta w lesie, uprawy leśne. No takie to są właśnie rzeczy. I to by było na tyle, chyba że coś zobaczymy tu jeszcze jadącego kolarza. I to by było na tyle. I rolkarka jedzie jeszcze. I to by było na tyle.